Czas zmian to czas mądrych decyzji. Na mądrych decyzjach zyskują wszyscy. Ty, twoje dzieci, wnuki, planeta. W Timber Moon stworzyliśmy innowacyjny system ekologicznego budownictwa. Nadajemy kształt budynkom, które przywrócą równowagę tobie i otoczeniu. To powrót do korzeni, do naturalnego materiału. Odkryj na nowo jego zapach, strukturę, ciepło. Kreujemy ergonomiczne domy, aby mogły żyć razem z Tobą oraz Twoimi potrzebami. Energooszczędne, bezpieczne, zdrowe. Timber Moon. Dla dobrego życia.